We wspomnienie świętych archaniołów stróżów drugiego października warto przypomnieć sobie modlitwę, której z pewnością nauczyliśmy się, będąc dzieckiem, od rodziców, od mamy, taty czy od babci. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze do pomocy. Strzeż duszy, ciała mojego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Z pewnością być może odmawiamy tę modlitwę codziennie. Warto ją jednak odmawiać, dlatego że jak czytamy też w dzisiejszej Ewangelii w rozdziale osiemnastym Ewangelii Mateusza, aniołowie Boży tych najmniejszych dzieci wpatrują się nieustannie w oblicze Boga Ojca Najwyższego, a więc wpatrując się, kontemplując oblicze Ojca, mogą i na pewno modlą się w naszych intencjach, strzegąc nas przed szkodą, jak się modlimy na ciele i na duszy. To nam też uświadamia, że nie jesteśmy w świecie sami. Oprócz nas istnieje cały wszechświat istot duchowych, bezcielesnych, anielskich, zastępy anielskie, które w Królestwie Niebieskim nieustannie oddają cześć Bogu Ojcu, śpiewając Mu hymny i zarazem wspomagając tych, którzy są na drodze do zbawienia. Albowiem właśnie funkcją aniołów posłanych przez Boga, nazywanych aniołami stróżami, jest pomoc nam, każdemu z nas, człowiekowi wierzącemu, w naszym codziennym zmaganiu się o wytrwanie w wierności Bogu. A więc aniołowie, jak modlimy się, strzegą naszego ciała, naszej duszy, jesteśmy osobą zintegrowaną, jedną, na naszej drodze do zbawienia. I właśnie przez opiekę aniołów nad nami ukazuje się dobroć i kochające oblicze Boga Ojca, który nie chce nikogo potępić, ale chce wszystkich ludzi doprowadzić do zbawienia. Wspominając więc dzisiaj aniołów stróżów, pamiętajmy, żeby kiedy dotrzemy do Królestwa Niebieskiego, po prostu im podziękować za tą pracę, którą nieustannie czynią dla naszego, dla mojego zbawienia. W imię Ojca i Syna, i